Słuchajcie, chyba jednym z takich najtrudniejszych wyzwań w lesie jest nagrać bociana czarnego. Jest to bardzo skryty i tajemniczy ptak, tym bardziej trudno jest udokumentować moment, w którym bocian czarny poluje na przykład na żabę. Ale ja takie nagranie już mam, nagrałem taki moment i dzisiaj się nim z wami podzielę. Ale może powiem od początku, jak to było, bo te wszystkie okoliczności, samo miejsce są tutaj bardzo istotne. Jest to miejsce, gdzie płynie taki niewielki strumyk. Jest tutaj dookoła dużo soczystej zieleni, są drzewa, jest mokro, jest wilgoć, więc to wszystko sprawia, że miejsce to odwiedza mnóstwo zwierząt. Były dziki, ale czekałem tak naprawdę właśnie na tego ptaka, na bociana czarnego, który miał coś w dziobie. Ja przez chwileczkę myślałem, co to może być, ale po chwili zdałem sobie sprawę, że na pewno jest to żaba. Zresztą ta żaba mu uciekła, zaczęła skakać, on ją dogonił i złapał ponownie. Ta żaba jakby chciała uciec, widać jak się rusza, natomiast jej się to nie udaje, ale w końcu udało jej się to i znowu zaczęła uciekać, ale bocian znowu ją złapał. I wszystko dzieje się dosłownie kilka metrów od kamery w miejscu niezwykle pięknym przyrodniczo. Wpada słońce, jest strumień, błoto świeci się od promieni słońca. Na drugim planie jest piękna, soczysta zieleń, są drzewa. Wszystko to sprawia, że ta scena jest bardzo wyjątkowa, a w dodatku jeszcze przed samą kamerą jest bocian czarny, który biega za żabą. Oczywiście bocian czarny najczęściej je ryby, które notabene tutaj występują, obok jest taka rzeka, więc tamten bocian najczęściej przebywa. Niemniej chciałem go pokazać w takiej pełnej okazałości, bo wiedziałem, że jest tutaj dużo wilgoci, jest tutaj dużo żab, więc na pewno tutaj również się skusi, bo żaby stanowią mniej więcej no, około trzydzieści procent jego diety. Płazy, niewielkie gady, ssaki i również odwiedziły to miejsce żurawie, które zobaczcie, jak szybko rosną. One wyglądają już prawie jak e, takie e, no, młodzieńcze żurawie, które już wkrótce dorównają wzrostem swoim rodzicom, bo rosną jak na drożdżach i to jest piękne, że chodzą za swoimi rodzicami i spokojnie to miejsce przemierza tak wiele pięknych gatunków zwierząt. Subskrybuj, to zupełnie nic nie kosztuje. Jeżeli film był ciekawy, udostępnij go.